Witam, witam was, serdecznie przyjaciele. Dzisiaj będziemy otwierać tą gazetkę i nie zwra- pierwszy, nie zwracajcie uwagi na co będzie się mówić, na co będę mówić. Drugie, mogę pokazywać twarz, ale to jest ten niekonieczne. Dzisiaj będziemy otwierać, no to idziemy. To jest Lego Jurassic World, widać tutaj Jurassic World, Baryonyx i Owen. Dobra, to pokazuję. Wolniej niż myślałem, powiem. Ja wbijam palec. O! Hehe. O, tak, dobra. Mam tu saszetkę, ale zobaczcie na to! Saszetka! Więc dobra, no to... O. No i dobra, patrzmy, jakie to są karty. Specjalnie dla was. Co to jest? Co to jest? Jeszcze no, jakaś karta. Dobra, tutaj mamy mm, kolejnym razem się.
Przepraszam, nie ma nagrywania dzisiaj.
Idź! Dobra. Em, tutaj jest pierwsza karta z dawna. O, tutaj jest um, Zane J K Cole z dawna, jak był ten, ten, były te, wiecie, androidy jakby. No dobra, te androidy, nie? To jest taka chyba nalepka, tak, to jest nalepka. Już widzę. Następnie jest jak Mia próbuje zdobyć żywioł wody. Trzecie to jest Sensei W. Mistrz W i młody mistrz W. No, no dobra. Przechodzimy teraz, poczekajcie, tylko otworzę to. Wow, ale to jakby ma tą taką folię. Uwielbiam taką folię. Folię, przepraszam was, czasami nie umiem mówić. Ale dobra, teraz jest taka gazetka, nie przewracaj się, mówię. Mm. Jestem sam w pokoju, dobra. To to jest, dobra, więc spróbujemy. Spróbujemy to zrobić, dobra. A, no da się, no dobra, no to zróbmy tak. O. O! Strzeliło, widzę. No dobra. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś jest jakaś instrukcja. Hmm. W tej gazetce.
A i wiecie co? Skąd są takie budowle, że o, tutaj jest. Skąd oni wszystko wiedzą, jak tak po prostu przylecą. Mają przed sobą, albo za sobą, albo obok siebie. Dobra, proszę to i to. Dobra. Ech, widzimy się, jak, jak już skończę budowanie. No dobra, jesteś, jestem już z powrotem. Jak widzicie, już zbudowałam tą klateczkę. Z tym się mogę zamknąć i tak samo tutaj otworzyć. A tutaj jest plecak. Z tym, dobra. <clears throat> Następny jest to, ale to będę musiał was wziąć ze sobą. To będzie trochę trudne. Tutaj jest taka, tutaj jest gazetka. Um. Dobra, wiecie co, to chyba będzie na tyle, no. Dobra, to może niedługo będę ten znowu nagram taki odcinek. Niedługo już będzie odcinek z Piggy, więc zapraszam. A teraz pa pa.